Witajcie kochani, dziś jest 5 listopada, czwartek. Jak zawsze wylosowałam dla Was karty dnia z Tarota Anielskiego. Dziś wylosowałam dwie. Anioły podpowiada, dzisiaj podsunęły mi kartę, że potrzebujesz uziemienia. Wiedzą, jak jesteśmy zmęczeni, że nie mamy czasu dla siebie. Czują, że czujemy się my zagubieni, że tracimy czasem kontrolę nad swoim życiem. Więc zróbmy koniecznie to uziemienie. Anioły wiedzą, że potrzebujemy równowagi między tym, co duchowe, a to, co ziemskie. Możemy uziemić się na wiele sposobów, na przykład spacerując boso po trawie lub ziemi, jedząc warzywa rosnące w ziemi, czyli ziemniaki, marchew, buraki, a także możemy masując bose stopy, dotykając drzew, przytulając się do drzew, też można zrobić uziemienie. Uziemienie pomoże nam poprawić koncentrację, będzie nam łatwiej się skupić na swoich problemach, na realizacji swoich marzeń. A także dzisiaj też aniołki też proszą o to, abyśmy wysyłali dużo, dużo miłości do Matki Ziemi. Zajmijmy się troszeczkę jakimiś pracami w ogrodzie, zmieńmy w doniczkach ziemię kwiatkom, podlejmy je, zadbajmy o nie w domu, bo może też one jakby potrzebują naszej miłości. Więc to tutaj jakby konieczne jest uziemienie dzisiaj na następne dni. Następną kartą jest karta Idź naprzód. Ale to chyba aniołki zawsze nam podpowiadają, żebyśmy dążyli do celu. Dzisiaj anioły wiedzą, że nasze prośby i modlitwy zostały wysłuchane. Powoli one zaczną się spełniać. Wiedzą, że już długo czekamy na to, więc na to spełnienie tych swoich marzeń i tych próśb i tych modlitw. Dzisiaj aniołki postanowiły nam troszeczkę je pospełniać. I proszą nas, że jeżeli zawsze się będziemy modliły i zawsze będziemy ich o coś prosili, to róbmy to wszystko z miłością, z taką potrzebą oddawania, przekazywania komuś swoich dobrych uczuć. Anioły dzisiaj też proponują przy tej karcie, abyśmy się odprężyli, otworzyli umysł i żebyśmy pozwolili sobie, żeby nasze myśli swobodnie płynęły. I obserwujmy, co umysł próbuje nam przekazać, bo to jest bardzo, bardzo istotne, kochani.
Ze względu na to, że dzisiaj są dwie karty, proponuję Wam dzisiaj, jak już sobie zrobimy uziemienie, odprężymy się, pozwolimy myślom swoim płynąć gdzieś w naszym umyśle, proponuję zrobić afirmację spokoju. Afirmacja spokoju będzie brzmiała tak. Jestem wystarczająco dobry. Mam wystarczająco dużo wiedzy, zdolności i inteligencji. Pozwalam sobie zapomnieć o swoich porażkach. Pozwalam sobie być pewnym siebie. I jeszcze raz, kochani, powtórzę. Jestem wystarczająco dobry. Mam dużo wiedzy, zdolności i inteligencji. Pozwalam sobie zapomnieć o swoich porażkach. Pozwalam sobie być pewnym siebie. Dziękuję, kochani. I jeszcze raz życzę Wam pięknego, cudownego dnia, pełnego miłości i samych powodów do radości. Do widzenia.